2020. Te słowa kieruję do ciebie, synu. Żebyś szedł przez życie prostą drogą i się nigdy nie poddawał.
Siema.
Siema, siema. Słuchajcie, utwór pod tytułem Synu jest już skończony całkowicie, jest nagrany, jest elegancko. Niestety nie możemy klipu nagrać. Wiecie, z jakiego powodu, no niestety głupieje ten koronawirus cały. Ale jak to minie, od razu bierzemy się za nagrywanie i wypuszczamy to w eter. Na razie musimy siedzieć w dōma. A jŏ życzã wōm razem z Pejtrym dużo zdrōwka, cobyście siedzieli na tyj rzici w dōma, przetrzymali to, a jak już to przetrzymiemy, to sie spotkōmy w kōńcu, pośmiejymy, poklachōmy, pobawimy sie wspólnie. Także pozdrowiomy wŏs fest mocno i do zaś.